Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować pewną sztuczkę karcianą, której się później nauczymy, ale przedtem chciałem wam bardzo podziękować za pięćdziesiąt siedem subskrypcji yy, oraz tyle wyświetleń, ile nabiliście pod filmikiem z czterema królami z wyjaśnieniem. Jest to naprawdę coś niesamowitego, a teraz przejdziemy do sztuczki. Ok, najpierw wam zaprezentuję tę sztuczkę, a potem ją wyjaśnię. Na początku sobie potasuję karty. Pokażę wam, że wszystkie są różne. Wszystkie, yy, to znaczy, że wszystkie są takie same. Nie ma powtarzających się kart. Teraz tak. Waszym zadaniem będzie powiedzenie w dowolnym momencie stop. Ja teraz wybiorę za was. Dajmy na to tutaj. Joker. I mamy czwórkę. Wybraliśmy dwie karty. Jokera i czwórkę. Teraz te karty włożę sobie do środka. O. I czwórka. Ok. Teraz sobie przełożę te wszystkie karty. Potasuję jeszcze. Ok. Teraz będzie trudno mi znaleźć te wszystkie karty, ale za pomocą dwóch pstryknięć te karty powinny się odróżniać. Mamy tu dwie niebieskie karty. Jest to Joker i czwórka. Teraz zapraszam na wyjaśnienie. Ok, witam Was w wyjaśnieniu. Do tej sztuczki będzie nam potrzebna zwykła talia kart i dwie dowolne niebieskie karty. Ja tutaj akurat wybrałem Jokera i czwórkę. Yy, serce. I teraz z naszej talii wybieramy dwie takie same karty. Yy, I teraz tak. Dwie niebieskie kładziemy na początek. Potem te dwie czerwone kładziemy na te dwie niebieskie. Teraz prosimy widza, aby powiedział stop w dowolnym momencie. Załóżmy, że on tutaj zbiera. I teraz mam tutaj Jokera. I kiedy on mówi stop, tą kartę przeciągamy w ten sposób, że znajduje się on na środku talii. Prosimy go jeszcze raz, aby powiedział stop i robimy analogicznie to samo.
Robiąc to, musimy pamiętać o tym, aby zakr- yy, tak jakby nie pokazywać tych dwóch kart, że to są niebieskie karty. Teraz trzymamy talię gdzieś w ten sposób, aby widz nasz nie widział, że mamy na górze niebieskie. Mówimy mu, że to jest czwórka i, i, i joker i wkładamy je do środka. Jedna i druga karta. Aby nie było widać teraz tych niebieskich na górze, po prostu sobie przekładamy w ten sposób. I mówimy mu, że pstrykniemy dwa razy i nasze karty powinny się jakoś odróżniać. I mamy dwie niebieskie. I są to nasze karty. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco, komentuj film, co Ci się yy, spodobało lub nie. A teraz się z Wami żegnam. Siemanko.